MS Kwadrat to oddział Muzeum Sztuki w Łodzi. Znajduje się w zabytkowym budynku XIX-wiecznej tkalni na terenie dawnego kompleksu fabrycznego Izraela Poznańskiego. MS Kwadrat jest przede wszystkim miejscem eksperymentalnej pracy z kolekcją sztuki XX i XXI wieku. Prezentowane są tutaj unikatowe dzieła sztuki, zbiory muzeum, które możemy podziwiać na przestrzeni aż 3000 m2. W budynku znajduje się stała ekspozycja posiadanych przez muzeum unikalnych zbiorów XX i XXI wieku, poszerzona o prace najnowsze, realizowane współcześnie. Odmienny jest także sposób prezentacji. W MS Kwadrat dzieła usytuowane są nie tylko na osi czasu. Chronologię zastąpiły grupy pojęć, dzięki którym dzieła ujawniają komunikaty istotne dla nas tu i teraz. 600 metrów kwadratowych w nowym budynku zajmują wystawy czasowe. Odbywają się tutaj także działania edukacyjne, spotkania z artystami i pokazy filmowe. Muzeum zaprasza artystów, designerów i architektów do tworzenia dzieł zgodnie z myślą o budynku MS Kwadrat. Powstałe w ten sposób realizacje zasilają kolekcję sztuki XX i XXI wieku, a kontakt z dziełami możemy rozpocząć już od przyjrzenia się elewacji. W budynku mieści się też Boston Cafe oraz księgarnia artystyczna Mała Litera Art. MS Kwadrat znajduje się na terenie kompleksu Manufaktura. Z pewnością jest to miejsce, które warto zobaczyć.